Od ulotnej sławy po głębokie tragedie osobiste, historie życia aktorów pełne są historii wartych opowiedzenia z większą szczegółowością niż tylko żarty. Gdzie więc są teraz i kto odszedł? Przyjrzyjmy się ludziom stojącym za najdziwniejszą komedią licealną wszechczasów. Wyatt Knight. Odtwórca roli Tommy'ego Turnera urodził się dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Nowym Jorku. Wyatt Knight wcielił się w rolę Tommy'ego Turnera w filmie Porky's, mając zaledwie dwadzieścia pięć lat. Ten błyskotliwy przywódca gangu zbuntowanych nastolatków z Florydy lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku był odważny, inteligentny i zawsze szukał intryg niezależnie od tego, czy włóczył się po damskich szatniach, czy knuł zemstę w obskurnym klubie nocnym, od którego film wziął swój tytuł. Ta rola nie tylko uczyniła z Wyatta ikonę młodzieńczego buntu, ale także przyczyniła się do zarobienia przez Porky'ego niewiarygodnych sto milionów dolarów w kinach. Kwoty oszałamiającej jak na tamte czasy. Knight powtórzył tę rolę w filmach Porky's dwa, The Next Day, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy i Porky's Revenge, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Ale po tym serialu jego kariera stanęła w miejscu. Występował tylko w mniejszych rolach w serialach, takich jak Więzy rodzinne i Morderstwo, napisała Hollywood, nigdy tak naprawdę nie dał mu drugiej szansy. Wyatt, zawsze uważany za Jokera, czuje się uwięziony w roli, z której nie może się wydostać. Za tą fasadą kryje się o wiele trudniejsze życie niż większość podejrzewa. Jest żonaty z Harriet Bernholtz, partnerką, która wspiera go na dobre i na złe. Wychowali razem dwójkę dzieci. Ale Wyatt cierpiał nie tylko z powodu emocjonalnego napięcia związanego z zatrzymaną karierą, ale także z powodu fizycznego bólu związanego z leczeniem raka. Znosił to wszystko w milczeniu, aż ciężar stał się nie do zniesienia. W dwa tysiące jedenastym roku Wyatt Knight odebrał sobie życie w wieku pięćdziesiąt sześć lat. Jego śmierć, która zszokowała fanów, była bolesnym przypomnieniem cichego cierpienia, jakiego doświadcza wielu aktorów, gdy sława przemija. Jego żona później otwarcie podzieliła się swoimi przemyśleniami na temat mężczyzny kryjącego się za tym uśmiechem, ojca męża, marzyciela człowieka, który nigdy tak naprawdę nie uwolnił się od cienia własnego sukcesu. Dla wielu historia Wyatta to coś więcej niż tylko tragedia. To przestroga przed ceną sławy i bolesną samotnością, która może towarzyszyć nawet najwspanialszym chwilom. Kim Cattrall gra rolę Lynn Lassie Honeywell. Kim Cattrall, urodzona dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Liverpoolu w Anglii, z dnia na dzień stała się fenomenem dzięki znakomitej roli pięknej i uwodzicielskiej gimnastyczki Lynn Lassie Honeywell, której instynktowny krzyk na sali gimnastycznej stał się jednym z najbardziej kultowych momentów kina lat osiemdziesiątych.
Miała dwadzieścia pięć lat, kiedy kręciła film Porky's. I ta jedna scena uczyniła ją fenomenem kulturowym. Ale Kim nigdy nie była tylko ładną buzią i udowadniała to przez kolejne lata. Po roli w serialu Porky's stworzyła jedną z najbardziej kultowych postaci w historii telewizji, Samantha Jones w filmie Seks w Wielkim Mieście. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące cztery. Silna, pewna siebie i niezwykle niezależna. Samantha Kim zdobyła uznanie krytyków, nominację do nagrody Emmy i status współczesnego symbolu seksu. Filmy takie jak Manekin tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem i Wielka Draka w chińskiej dzielnicy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć dodatkowo ugruntowały jej popularność. Ale za blichtrem i przepychem kryła się długa walka o uwolnienie się od ograniczeń hollywoodzkiego stylu życia, zdominowanego przez wizerunek Kim. Była trzykrotnie zamężna z Larrym Davisem, Andrew J. Leesonem i Markiem Levinsonem, ale każde małżeństwo kończyło się złamanym sercem jej. Rozstanie z Levinsonem w dwa tysiące czwartym roku rozegrało się publicznie i otworzyło rany emocjonalne, które Kim później opisała jako nigdy do końca niezagojone. Pozostała bezdzietna i otwarcie mówiła o uczuciu straty i samotności, które towarzyszą sławie. Stres na planie Seksu w Wielkim Mieście, a zwłaszcza publiczny konflikt z koleżanką z planu Sarah Jessicą Parker, dodatkowo pogłębił jej napięcie psychiczne. dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kim będzie miała sześćdziesiąt dziewięć lat. Promienną, silną i godną podziwu kobietę. Mieszka niezależnie, nadal starannie dobiera rolę i pozostaje aktywną orędowniczką starszych kobiet w Hollywood. Pomimo sukcesu, w jej wywiadach wciąż wybrzmiewa nuta nostalgii, nuta żalu za utraconą miłością i marzeniami, które kiedyś wyobrażała sobie inaczej. Dan Monahan jako Edward Pee Wee Morris. Dan Monahan, urodzony dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w Ohio, miał dwadzieścia sześć lat, gdy wcielił się w Edwarda Pee Wee Morrisa, postać tak desperacko pragnącą stracić dziewictwo, że stała się obiektem ordynarnego humoru w filmie Pee Wee. Drobny, ale o silnej woli i niemal zbyt szczery swoimi wybrykami, czy to obstawianie seksu, czy bycie obiektem drwin z powodu wzrostu, stał się obiektem drwin i emocjonalną ostoją grupy. Dan powrócił w obu sequelach i na zawsze został skojarzony z Pee-wee. Rola, która przyniosła mu nieśmiertelność w popkulturze, ale także ograniczyła jego kreatywność. Pomimo występów w filmach takich jak From the Hip tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, Statek Miłości i MacGyver, dorobek Dana malał.
Jak wielu aktorów z niszowych filmów, które odniosły komercyjny sukces, był coraz częściej marginalizowany i obsadzany w rolach głównego nurtu, wcielając się w rolę sympatycznego nieudacznika. Wraz z rozwojem przemysłu filmowego Dan został w tyle. Ostatecznie musiał znaleźć pracę poza aktorstwem, żeby zarobić na życie. Ciche przyznanie się do trudnych realiów branży. Rzadko mówił otwarcie o swoich zmaganiach, ale był szczery na spotkaniach z fanami i w pamiętnikach Porky'ego. Branża się zmieniła, ale on nie. Dan Monaghan, obecnie siedemdziesięciolatek, wiedzie skromne życie z dala od blasku fleszy. Na imprezach pozostaje przyjacielski i uprzejmy, pozując do zdjęć i wspominając z fanami, ale w jego oczach widać smutek. Spojrzenie, które zdradza tęsknotę za młodszymi, bardziej sławnymi latami, poczucie, że stoi na rozdrożu i wrażenie, że przestał słyszeć dzwonek telefonu. W wieku sześćdziesiąt pięć lat Eric Carter uosabiał mężczyznę całkowicie przytłoczonego chaosem szkolnego życia, a zwłaszcza niesławnymi eskapadami w szatni i dziwacznymi narzekaniami nauczycieli takich jak pani Balbricker. Jego mimika, zawsze zdumiona, oszołomiona lub lekko przestraszona, uczyniła z Cartera ikonę komicznej bezradności z łatwością urzekającą publiczność. Doświadczony aktor mający na koncie ponad sto ról filmowych i telewizyjnych, Eric wniósł solidne podstawy aktorskiego kunsztu do każdej roli. Od Eksperymentu filadelfijskiego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do Kevina samego w domu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, gdzie zagrał wujka Charliego, wykazał się talentem do łączenia powagi z ciepłem i sarkastycznym humorem. Mimo tego talentu rzadko dostawał główne role. Jako aktor z imigranckim pochodzeniem pracujący w Hollywood w połowie dwudziestego wieku, Eric zmagał się z subtelnymi, ale realnymi przeszkodami związanymi z obsadzeniem w rolach i konfrontacją z kulturowo zakorzenionymi stereotypami. Mimo to wytrwał i zbudował swoją karierę na wytrwałości i nieskazitelnym charakterze. Poślubił Doneldę Carmichael i mieli córkę. Ich długie małżeństwo przetrwało wiele życiowych burz, w tym problemy zdrowotne, z którymi później zmagał się Eric. Zmarł spokojnie w dwa tysiące roku w wieku osiemdziesiąt cztery lata. Nigdy nie zagrał w kasowym filmie, ale dla tych, którzy znali jego twarz i doceniali jego talent aktorski. Eric Christmas był mistrzem w tworzeniu niezapomnianych małych ról. Czy pamiętasz przezabawny, nieprzerwany śmiech w niesławnej scenie pod prysznicem, czy też brawurowy plan zemsty w barze Porky's Porky's?
Porky's Buzz wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku był czymś więcej niż tylko sprośną komedią dla nastolatków. Film był kulturową eksplozją, która zdefiniowała pokolenie nastolatków lat osiemdziesiątych, rozwinął również kariery młodych aktorów, których prawdziwe życie było często o wiele bardziej skomplikowane niż ich ekranowe wybryki. Mark Herrier jako Billy McCarthy. Urodzony szóstego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w Santa Barbara w Kalifornii. Mark Herrier miał dwadzieścia sześć lat, kiedy wcielił się w rolę Billy'ego McCarthy'ego, lojalnego i błyskotliwego najlepszego przyjaciela Pee-wee. W filmie znanym z odważnych scen akcji Billy wprowadził na ekran spokojniejszy i bardziej realistyczny wizerunek. To osoba, którą chce się mieć przy sobie nawet w trudnych chwilach. Mark powtórzył swoją rolę w sequelach Prosiaczek dwa i Zemsta Prosiaczka. Ale jak wielu innych aktorów z obsady został obsadzony w stereotypowym stylu. Pomimo występów w filmach Real Men tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem i Tank tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, przemysł filmowy nigdy nie dał mu szansy na pełne wykorzystanie swojego potencjału. Rozczarowany zwrócił się ku aktorstwu, a nawet próbował swoich sił jako reżyser i producent. Jednak Hollywood rzadko rozpościera czerwony dywan dla byłych aktorów drugoplanowych, a wiele jego projektów miało problemy ze znalezieniem publiczności. Mark otwarcie mówił na spotkaniach z fanami o tym, jak czuje się pomijany, jakby drzwi zamknęły się cicho i bez wyjaśnienia. Mimo wszystkich rozczarowań nigdy nie stracił pasji do opowiadania historii. Dziś, mając siedemdziesiąt jeden lat, Mark wiedzie skromne życie i pracuje głównie w teatrze, dziedzinie, która pozwala mu na nowo odkryć powody, dla których kiedyś tak bardzo kochał aktorstwo. Chuck Mitchell jako Porky Wallace. Chuck Mitchell, urodzony dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku w Connecticut, stworzył jednego z najbardziej odrażających, a jednocześnie najbardziej fascynujących złoczyńców kina lat osiemdziesiątych. Wcielając się w Porky'ego Wallace'a, intryganta i zdeprawowanego właściciela niesławnego klubu nocnego, od którego film wziął swój tytuł. W wieku pięćdziesiąt cztery lata Mitchell tchnął życie w postać Porky'ego, obdarzając go wulgarnością wykraczającą poza wszelkie pojęcie, czyniąc go jednocześnie niezapomnianym i godnym pogardy. Po Porkym Chuck przyjął drugoplanowe role w filmach Better Off Dead tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć, American Pop tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden oraz niewielką rolę w Fright Night tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Choć jego talent przyciągał uwagę, pozostał on stereotypowym typem twardzieli podejrzanych właścicieli barów i komików. Presja zawodowa i pogarszający się stan zdrowia ostatecznie spowolniły jego karierę.
Chuck Mitchell zmarł na raka płuc w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, dziewięćdziesiąt dwa roku, w wieku sześćdziesiąt cztery lat. Wielu może nie pamiętać jego nazwiska, ale z pewnością pamięta Porky'ego, tak nikczemnego złoczyńcę, że nie sposób nie cieszyć się, gdy bohaterowie w końcu się mszczą. To dziedzictwo nie opierało się na blichtrze, lecz na niezapomnianych kreacjach postaci. Cyril O'Reilly jako Tim Cavanaugh. Urodzony ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Los Angeles, Cyril O'Reilly wniósł nieoczekiwaną głębię emocjonalną do serialu Porky's, wcielając się w postać Tima Cavanaugh'a. Za jego surowym wyglądem kryje się młody mężczyzna, cierpiący z powodu rasistowskiego, autorytarnego ojca i presji podporządkowania się normom społecznym. Rola Cyrila nadała filmowi wyjątkową głębię emocjonalną i przyniosła mu ciche uznanie w licznych komediach. Powtórzył tę rolę w filmie Zuke Porky wstąpił do Navy Seals w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wystąpił w filmach Matlock, Hunter i Airplane. Pomimo talentu i wszechstronności, Cyril nigdy nie osiągnął przełomu. Często obsadzano go w rolach żołnierza lub twardziela, nigdy w roli głównej, zawsze jako solidnego aktora drugoplanowego. W miarę jak role stawały się coraz rzadsze, Cyril znalazł się pod rosnącą presją finansową. Później przyznał, że nieustanny cykl szumu medialnego i milczenia w branży filmowej poważnie odbił się na jego zdrowiu psychicznym. Niemniej jednak na spotkaniach z fanami, gdzie fani Porky'ego ustawiali się w kolejce, by podziękować mu za nadanie ich młodości niespodziewanie głębokiego charakteru, zawsze zachowywał uprzejmość i serdeczność. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Cyril, sześćdziesiąt siedem lat, i wiedzie spokojne życie, okazjonalnie pracując nad własnymi projektami. Może nie osiągnął sławy, jaką niektórzy mu przepowiadali, ale w historii Porky'ego dał nam jedno z najbardziej współczujących serc. Boyd Gaines jako trener. Roy Brackett. Urodzony jedenastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w Atlancie w stanie Georgia. Boyd Gaines wniósł do roli trenera Roya Bracketta w serialu Porky's w wieku dwudziestu ośmiu lat cichą siłę i sumienną postawę. Jako nauczyciel wychowania fizycznego w szkole średniej, Brackett często wpadał w wir chaosu okresu dojrzewania. Nancy Parsons jako Beulah Balbricker. Nancy Parsons, urodzona siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Saint Paul, W stanie Minnesota zapadła w pamięć dzięki roli autorytarnej i surowej nauczycielki W F U Beulah Balbricker, która była jedną z najzabawniejszych i najbardziej szalonych postaci w filmach Porky'ego. Od pościgów z dużą prędkością po jej niesławną obsesję na punkcie identyfikowania konkretnej części ciała, występ Nancy był zarówno zabawny, jak i głęboko poruszający. W przeciwieństwie do wielu swoich kolegów po fachu, Nancy była już doświadczoną artystką, gdy dołączyła do ekipy filmowej w wieku trzydzieści dziewięć lat. Powróciła w sequelach, a później zagrała w filmach Stalowe Magnolie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć i Biedronka tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, ale rzadko dostawała główne role. Hollywood często obsadzał ją w wymagających poważnych rolach drugoplanowych, gdzie jej talent komediowy i dramatyczny był ledwie dostrzegalny. Poza sceną Nancy również borykała się z poważnymi trudnościami. Przez wiele lat cierpiała na cukrzycę, która ostatecznie ograniczyła jej zdolność do regularnej pracy. Wyszła za mąż za mężczyznę spoza branży aktorskiej i wychowała córkę, która później często opowiadała o odporności i cichej sile swojej matki. Córka powiedziała kiedyś, że matka poświęciła aktorstwu wszystko, nawet gdy świat traktował ją źle. Nancy Parsons zmarła w dwa tysiące pierwszym roku w wieku pięćdziesiąt osiem lat z powodu niewydolności serca i powikłań cukrzycy. Jej śmierć zasmuciła niezliczonych fanów, którzy kochali Balbricker nie tylko ze względu na jej szalone eskapady, ale także z powodu ludzkiej wrażliwości, którą pokazywała pod swoją agresywną fasadą. Roger Wilson spielt Mickey Jarvis. Roger Wilson, urodzony ósmego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Nowym Orleanie w Luizjanie, w wieku zaledwie dwadzieścia cztery lat dał porywający występ w roli Mickey'a Jarvisa w filmie Porky's. Mickey był arogancki, niezachwianie lojalny i zawsze pierwszy rzucał się do walki, zwłaszcza przeciwko irytującemu Porkiemu Wallace'owi i jego barowi, choć nie był główną postacią. Komediową kreacja Rogera nadała absurdalnemu chaosowi pewien rys, a sceny konfrontacji dodały opowieści emocjonalnej głębi. Po powtórzeniu swojej roli w filmie Porky's the Two, Roger wystąpił w filmach takich jak Thunder Alley tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć i Second Time Lucky tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Jednak jego kariera nie rozwinęła się tak, jak wielu się spodziewało. Hollywood, jak to często bywa, zwróciło uwagę na inne talenty. Rozczarowany straconymi szansami i zaciekłą konkurencją w branży rozrywkowej Roger zajął się scenopisarstwem i muzyką. Był niewątpliwie utalentowany, ale w branży, która wymagała ciągłych innowacji, z trudem odnalazł swoje miejsce.
Poza ekranem życie Rogera również naznaczone było wzlotami i upadkami. Był kiedyś zaręczony z supermodelką Christy Turlington. Pozornie idealny związek, który zakończył się po cichu i pozostawił po sobie emocjonalne blizny. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku wywołał publiczny skandal kłótnią z Jean-Claude'em Van Damme w nowojorskim barze Krótka. Gwałtowna sprzeczka przerodziła się w problemy prawne i dodatkowo zaszkodziła jego karierze. Chociaż incydent ten nie jest już tak często opisywany w prasie, na stałe nadszarpnął jego wizerunek publiczny. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Roger będzie miał sześćdziesiąt dziewięć lat i będzie prowadził spokojniejsze życie z dala od blasku fleszy. Nadal pisze i pracuje, ale rany przeszłości zarówno osobiste, jak i zawodowe nigdy do końca się nie zagoiły. Jego historia skłania do refleksji i przypomina nam, że nie każda wschodząca gwiazda dostaje drugą szansę. Od skandalicznego incydentu w łazience po przezabawne starcia z porywczym nauczycielem Balbrickerem, Gaines portretuje Bracketta z niezwykłą dojrzałością, czyniąc go jednym z niewielu rozsądnych głosów w chaotycznej nastoletniej sadze filmu. Jego pełna niuansów gra aktorska zapewnia orzeźwiającą równowagę i podnosi na wyższy poziom nawet najbardziej chaotyczne sceny. Chociaż rola w Porky Porky's była zaledwie krótkim rozdziałem w jego karierze, Boyd Gaines stał się jednym z najsłynniejszych aktorów Broadwayu. Zdobył cztery nagrody. Tony za Kroniki Heidi, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, Ona mnie kocha, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, Kontakt, dwa tysiące i Cygankę, dwa tysiące osiem. Każda z tych nagród świadczy o jego wszechstronnym talencie aktorskim i niezaprzeczalnej charyzmie scenicznej. Jego role filmowe i telewizyjne, w tym w filmach The Sure Thing tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć i Heartbreak Ridge tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt sześć świadczyły o jego potencjale, ale Hollywood nigdy go w pełni nie doceniło. Często pomijano go przy głównych rolach i sprowadzano do pracy na scenie. W branży, która generalnie nie ceniła klasycznego wykształcenia aktorskiego, Boyd poślubił aktorkę teatralną Kathleen McNenny i razem wychowali córkę, podczas gdy on rozwijał swoją wymagającą karierę aktorską. Choć więzi rodzinne pozostają silne, Boyd przyznał w wywiadach, że długie nieobecności w domu na próby i trasy koncertowe czasami nadwyrężyły relacje rodzinne. Obecnie ma siedemdziesiąt dwa lata Nadal okazjonalnie występuje i cieszy się wysoką renomą w świecie teatru. Wiedzie spokojne życie otoczony scenariuszami i wspomnieniami i wciąż ceni swojego pluszowego misia Porky'ego z jego ujmującym uśmiechem. Wczesny przełom doprowadził do długiej, bogatej i satysfakcjonującej kariery opartej nie na sławie, ale na istocie rzeczy. Eric Christmas jako Pan Carter. Eric Christmas urodzony dziewiętnastego marca tysiąc dziewięćset szesnastego roku w Londynie i Anglii dał nam jedną z najsympatyczniejszych i najbardziej naiwnych postaci z serialu Prosiaczek, niezdarnego dyrektora szkoły pana Cartera.